Dzień dobry, witamy serdecznie w felietonie historycznym Soldaten des Heeres. Lornetka stanowi jeden z najważniejszych elementów wyposażenia zwiadowców, obsługi karabinu maszynowego, obsługi granatnika, moździerza, armaty czy też po prostu dowódcy oddziału. To ona zapewnia możliwość dokładniejszej analizy pola bitwy lub obserwacji określonego terenu. Konstrukcyjnie lornetka jest po prostu przyrządem optycznym ze sprzężonymi równolegle dwiema lunetami. Dzięki takiemu rozwiązaniu można prowadzić obserwację obuoczną. Nadto, co jest przewagą lornetki nad lunetą, przy tej samej rozdzielczości obraz jest jaśniejszy i ma większą rozdzielczość. To z kolei wpływa na efekt widzenia stereoskopowego, przez co lepiej można doświadczać głębię i odległość. To z kolei pomaga w ocenie dystansu dzielącego obserwatora od obiektu. Niemcy stosowali lornetki pryzmatyczne, czyli takie, w których rozstaw obiektywów lunet jest większy od rozstawu oczu człowieka, a różnicę między środkami obiektywów a środkami okularów niweluje się za pomocą pryzmatów. W tej konstrukcji tak okulary, jak i obiektywy są skupiające, natomiast pryzmaty znajdują się pomiędzy nimi. Lornetki pryzmatyczne mają jeszcze jedną zaletę. Umożliwiają stosowanie większych szkieł, co wpływa na uzyskanie większej jasności, dając obraz prosty, co zapewniają właśnie pryzmaty. Mają one, poza tym, jeszcze jeden wielki plus. Niwelują odległość między obiektywami a okularami, co wpływa na możliwość znacznego skrócenia układu optycznego. Nadto, co wyjątkowo istotne, odwracają obraz. Bez tego widzielibyśmy bowiem obraz do góry nogami. Bardzo ważne z punktu użytkowego jest to, że lornetkę pryzmatyczną można precyzyjnie dostosować do rozstawu oczu człowieka, co przy zastosowaniu lornetek prostych, takie stosowano głównie w czasie pierwszej wojny światowej, było niemożliwe. Przejdźmy jednak konkretnie do lornetek Heer. Standardową lornetką była Dienstglas sześć na trzydzieści. Oznacza to, że lornetka powiększa sześciokrotnie, a jej obiektyw ma średnicę trzydzieści milimetrów. Jako ciekawostkę warto podać, że używano też lornetek dziesięć na pięćdziesiąt, czyli dziesięciokrotne powiększenie przy średnicy obiektywu pięćdziesiąt milimetrów. Takie stosowane były głównie w pojazdach i artylerii. Do piechoty trafiały jednak głównie sześć na trzydzieści. W tym miejscu warto zwrócić uwagę, że ogólnie produkowano wtedy także osiem na trzydzieści, siedem na pięćdziesiąt i siedem na pięćdziesiąt sześć.
Komu je wydawano? Otrzymywali je głównie oficerowie, podoficerowie, strzelcy wyborowi, artylerzyści, dowódcy moździerzy, granatników czy karabinów maszynowych. Posiadali je czasem także ci, którym nie przysługiwała taka z urzędu. Skąd więc je mieli? Zabierali do wojska własne bądź kupowali sobie prywatnie. Naturalnie koszt takiej lornetki wraz z niezbędnym wyposażeniem był niebotyczny. Co wchodziło w skład? Otóż w skład wchodziły sama lornetka, pasek nośny, tak zwany język, deszczochron, futerał oraz pasek nośny do futerału. Krótko omówmy sobie zastosowanie konkretnych elementów. Pasek był wykonywany ze skóry i mocowany do lornetki poprzez przeciągnięcie go przez metalowe wypustki i zabezpieczenie knopikami wykonanymi z mosiądzu. Język, który montowano przy elementach rozstawu lornetki, służył przypięciu go do munduru. Wykonywano go ze skóry, a po przewleczeniu przez lornetkę zabezpieczano mosiężnymi knopikami. Otwór w jego górnej części służył zapięciu do guzika kurtki mundurowej. Dzięki temu lornetka nie przemieszczała się zbyt znacznie podczas marszu czy biegu, a także zabezpieczało to twarz żołnierza przed spotkaniem z twardą lornetką podczas upadku. Deszczochron, jak sama nazwa wskazuje, służył ochronie okularów przed deszczem. Noszono go na pasku nośnym dzięki posiadanym skórzanym szlufkom. Wykonany był z grubej i twardej skóry. Element był szyty, choć same szlufki mocowano dwoma nitami. Futerał z kolei wykonany był z twardej skóry, także szyty, posiadający sprężynkowy system otwierania, znany Państwu z puszek na maski przeciwgazowe. Wnętrze wyłożone było miękkim materiałem. To właśnie w futerale przechowywano lornetkę, kiedy nie była potrzebna. Używano do niego także paska nośnego, choć wygodniej nosić go na pasie. Wróćmy jeszcze do samej lornetki. Ta bowiem wykonana była z mosiądzu. W miejscu trzymania lornetki znajdują się okładziny. Cała lornetka wykończona jest czarną półmatową farbą. Co ważne i co daje rozróżnienie między wariantami cywilnymi a wojskowymi, to to, że w prawym okularze znajdowała się podziałka, która znacznie ułatwiała ocenę odległości. Drahtschere, czyli przecinak do drutu kolczastego, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku występował w dwóch wariantach. W wariancie długim, wykorzystywanym głównie wśród pionierów, oraz krótkim, trafiającym na wyposażenie standardowej piechoty. W okresie kampanii wrześniowej w krótkie nożyce wyposażani byli dowódcy drużyn. To w ich soldbuchach wpisywano je na stan. Nie oznaczało to jednak wcale, że to rzeczony podoficer miał je nosić. Praktyka wojenna wykazała, że częstokroć dowódcy przekazywali je do noszenia swoim podwładnym, co nie wydaje się jakoś wyjątkowo dziwnym, szczególnie, że mimo swoich małych rozmiarów był to ciężki element wyposażenia.
Nadto próżno chyba szukać przykładu, w którym dowódca samodzielnie idzie ciąć druty. Wyznaczano do tych zadań raczej szeregowych żołnierzy. Sam przecinak noszono po lewej stronie lekko z tyłu, zaraz za bagnetem. Przenoszono go w skórzanym pokrowcu, który wyposażony był w dwie szlufki do przeciągnięcia na pasie, a zamykany był za pomocą wszytego troka i klamerki. Istotnym jest fakt, że sam pokrowiec wzmacniany był od wewnątrz mocowanym na trzy nity wykonanym z metalu denkiem, które chroniło skórzane dno rzeczonego pokrowca przed nadmiernym zniszczeniem. Przecinak wkładano do pokrowca do góry nogami. Inaczej zresztą nie da się tego zrobić. Dokonania tego uniemożliwia konstrukcja pokrowca. Przecinaki wykonywano z twardej stali, a ich rączki wykonywane były z zawalcowanej na okrągło blachy. Te z kolei były izolowane tekstolitem. Dzięki tej izolacji operator przecinaka mógł bez większych obaw dokonywać cięć przewodów lub drutów, które były podłączone do prądu. Izolacja zapewniała bowiem ochronę przed napięciem elektrycznym. Konstrukcja nie była może jakimś wielkim przełomem, aczkolwiek posiadała ciekawe rozwiązanie, które umożliwiało korzystanie z nożyc nawet, gdy doszło już do znacznego zużycia elementów tnących, które, co oczywiste, zwiększały odległość między sobą wraz z coraz to kolejnymi ostrzeniami. Otóż jedynym, co wystarczyło zrobić, to spiłować te elementy przecinaka, które aktualnie widzicie Państwo na ekranie. Ogólnie rzecz ujmując, krótkie nożyce do cięcia drutu, czyli kleine Drahtschere, opracowano na podstawie wzoru z tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Ciekawostką jest fakt, że górna szczęka przecinaka działa jak hak do zaczepienia drutu kolczastego, na co wcale nie każda armia wpadła. Na uwagę zasługuje też fakt, że sama konstrukcja przecinaka okazała się na tyle udana, że nadal produkowano takie po wojnie, a chyba jedyną różnicą są odrobinę większe wymiary powojennych wersji. Wbrew temu, co więc możemy myśleć, przecinaki wcale nie były domeną jedynie wojsk inżynieryjnych czy pionierskich. Przymusowo wręcz znajdowały się na wyposażeniu dowódcy drużyny piechoty w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Osoby, które bacznie oglądają nasz felieton, zapewne zdążyły już zauważyć pozorną nieścisłość. Chodzi o fragment, w którym powiedziałem, że przecinak nosi się po lewej stronie, lekko z tyłu, zaraz za bagnetem. Zapytacie Państwo, no fajnie, co z łopatką? Bardzo słuszne pytanie, na które niestety nie możemy udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Teoretycznie bowiem istnieje możliwość noszenia zarówno łopatki z bagnetem, jak i dodatkowo przecinakiem. Jednakże jest to bardzo niewygodne, niepraktyczne i daje niepotrzebnego ciężaru. Niewykluczone, że nadgorliwi podoficerowie, którym marzył się krzyż żelazny, nosili cały ten majdan na sobie, choć biorąc pod uwagę to, że taki zestaw naprawdę ogranicza ruchy, większość z nich zamiast krzyża żelaznego dostała zapewne brzozowy.
Druga wersja, o wiele bardziej prawdopodobna, jest taka, że żołnierze zostawiali je na wozach taborowych, tak samo jak czyniono to z tornistrami, torbami na ubrania, czasami menażkami czy innym niepotrzebnym majdanem. Takie zestawienie, które wyklucza łopatkę z tego tercetu, jest o tyle wygodniejsze, praktyczniejsze i dogodniejsze, że mamy więcej miejsca na pasie, a ten dodatkowo mniej waży. Nadto na potwierdzenie tej tezy znaleźć można zdjęcie, takie jak na przykład to z Westerplatte, które w tej chwili widzicie Państwo na ekranie. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że udało nam się przekonać Państwa, że tak przecinak do drutu kolczastego, jak i lornetka nie są wcale tak elitarnym i niespotykanym elementem wyposażenia wśród piechoty, jak mogłoby nam się wydawać. I choć nie są to być może przedmioty pierwszej potrzeby, to nieraz uratowały żołnierzowi życie, a już z pewnością ułatwiały mu prowadzenie działań wojennych. Na koniec pozwólcie Państwo, że przytoczę fragment książki Guya Sawyera pod tytułem Zapomniany Żołnierz, w której możemy znaleźć następujący tekst. Wydawało mi się, że czołgamy się na kraj świata. Mniej więcej trzydzieści minut po opuszczeniu ziemianki dotarliśmy do rosyjskich zasieków. Znajdujący się na czele koledzy zaczęli robić prowizoryczne przejście. Serce waliło mi w piersiach jak młot. Po każdym cięciu szczypiec czekaliśmy w napięciu, aż ziemia wyleci w powietrze na skutek wybuchu min. Na twarzach uczernionych sadzą z kotłów kuchennych pojawiły się krople potu. Nie sposób wyrazić ogromnego napięcia, jakie towarzyszyło nam, gdy z prędkością piętnastu metrów na godzinę prześlizgiwaliśmy się pod plątaniną drutów kolczastych. Przez te kilka minut postarzyliśmy się chyba o dobrych kilka lat. Szanowni Państwo, zachęcam wszystkich, a szczególnie rekonstruktorów historycznych odtwarzających późny okres wojny, do zakupienia i przeczytania tej niezwykłej lektury, która choć, no nie ukrywajmy tego, jest trochę przerysowana, to dość ciekawie opisuje życie żołnierza niemieckiego i jest jednocześnie jedyną książką, jaką pochłonąłem dosłownie w dwa dni. My jednocześnie dziękujemy Państwu serdecznie za uwagę. Zachęcamy do polubienia nas na Facebooku, zasubskrybowania nas na YouTube i serdecznie zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka serii Soldaten des Heeres.